Siemaneczko, z tej strony szymcioDrift, a ten odcinek będzie o nauce driftu. Jeszcze chciałem na początek powiedzieć, że zaszła mała zmiana. Powinniście mnie teraz troszeczkę lepiej słyszeć. Zakupiłem taki budżetowy mikrofonik i mam nadzieję, że będzie się Wam to lepiej oglądało. No, sami zresztą ocencie. Dajcie znać w komentarzach, czy zmiana na plus i czy chcielibyście może dowiedzieć się, co to za mikrofon, może zrobię jakąś recenzję, chociaż nie wiem, bo jest już ich bardzo dużo. Chciałbym Wam pokazać, jak u mnie wygląda proces nauki i dzisiaj obejrzałem taki fajny, fajny poradnik na YouTubie pokazujący, jak driftować. Filmik był bez głosu autora, były napisy i jeszcze po angielsku, więc jak niektórzy mają problem z angielskim lub nie do końca go rozumieją, to myślę, że spoko opcja byłaby to pokazać. I właśnie dlatego dzisiaj nagrywam ten filmik. Dobra, nie ma co gadać, lecimy.
Drodzy widzowie, to jest <laughs> próba numer 3 nagrania tego poradnika. Jak to mówią, do 3 razy sztuka. Próbowałem nagrać ten poradnik podczas jazdy, ale okazuje się, że nie potrafię jednocześnie mówić. No i w sumie dobrze wyszło, bo tak naprawdę sam dobrze jeszcze nie opanowałem tych technik, a w pozycji komentatora jest mi znacznie wygodniej. No i fakt, nagranie wszystkiego z osobna plus montaż były czasochłonne, ale czego się nie robi dla nauki. Dobra, pierwsze czym się zajmiemy to kontrola gazu. Chodzi o to, żebyśmy gładko ten gaz wciskali i gładko puszczali. Możemy go wciskać bardziej agresywnie, ale pamiętajmy, żeby odpuszczać właśnie go powoli. To nam jakby pozwoli zachować tą płynność poślizgu. Nie będzie nam przerywać gwałtownie poślizgu. No i właśnie o to chodzi, żebyśmy jeździli coraz płynniej. I ogólna zasada jest taka, że dodajemy gaz, aby wynosiło nam tyłeczek, a puszczamy wtedy, kiedy chcemy złapać troszeczkę trakcji, czyli przyczepności. Wtedy samochód nam powinno prostować, chociaż też nie w każdej sytuacji. Jeżeli chodzi o właśnie wciskanie gazu, o dozowanie mocy, no to robimy to pulsacyjnie, czyli wprowadzamy auto w poślizg, odpuszczamy gaz, dodajemy z powrotem, no i teraz celujemy w tą odpowiedni zakres gazu właśnie tak pulsacyjnie.
Ogólna zasada to taka, żeby całkowicie raczej nie odpuszczać gazu. No wyjątkiem są takie sytuacje, gdzie na przykład właśnie chcemy zmienić bieg. Staramy się tak minimalnie w trakcie poślizgu przynajmniej te 20% mieć wciśniętego gazu i tak naprawdę w rzeczywistości potrzebujemy około 60%, to jest takie nasze optimum. Oczywiście możemy sobie to zwiększać w zależności od sytuacji, żeby pogłębić poślizg, czyli dodajemy gazu, i żeby wypłycić, czyli żeby nas troszeczkę wyprostowało, no to odejmujemy troszeczkę gazu, tak? Tutaj uwaga, podczas robienia przekładki mamy do czynienia z przenoszeniem masy samochodu, no środka ciężkości, ogólnie wiecie, przekłada się ono z lewej na prawą stronę, na przód, na tył. No nie będziemy się tutaj teraz zajmować, bo to nie jest lekcja fizyki. Sam też nie wiem, <laughs> czy do końca poprawnie bym to wytłumaczył. Lecąc w lewo mamy kierownicę skontrowaną na maksa w prawo. W momencie, gdy nagle odpuścimy całkowicie gaz, złapiemy trakcję, po prostu kierownica może nie zdążyć wrócić w odpowiednim kierunku i po prostu pociągnie nas w tą drugą stronę. No i tak, ogólnie unikamy jazdy na wklepanym, na tak zwanym wklepanym. Chodzi o to, żeby też nie cisnąć za bardzo furki. No i poza tym jazda na wklepanym przy małych mocach powiedzmy jest jakoś realna. Przy dużych mocach będzie już problem i będzie nas spinować, a po co mamy się uczyć błędnych nawyków? Okej, naszym kolejnym rozdziałem będzie praca kierownicą, a raczej jej brak. No, praca kierownicą ma ścisły związek z pracą gazu i tutaj, zwłaszcza na początku, jest trudno to wszystko ze sobą zsynchronizować. Ale tak, jeżeli właśnie nauczycie się kontroli gazu bez ciągłego kopania sprzęgła, no to dużo, dużo łatwiej będzie Wam wychwycić te właśnie zmiany środka ciężkości samochodu i będziecie mogli właśnie dostosować tą pracę kierownicą. Dlaczego mówię, że raczej jej brak? No bo ogólnie poprawna praca gazu równa się poprawna praca kierownicy. Jeżeli będziemy operować właśnie z tym środkiem ciężkości samochodu poprzez właśnie dodawanie i odejmowanie gazu, no to praktycznie samochód będzie się nas słuchał, słuchał się <laughs> samej naszej nogi. Kierownicy jedynie będziemy tylko troszeczkę pomagać ją dokręcać, ewentualnie ją przytrzymywać, żeby skierować w odpowiednią stronę nasz samochód. No i taka główna zasada, no to ręce posmarowane olejem, tak można powiedzieć. Próbujemy właśnie wyczuć przełożenie masy tego samochodu, delikatnie operujemy tymi rączkami.
Okej, no i co tutaj jeszcze do samej kierownicy mógłbym powiedzieć? No na pewno nie skupiajcie się właśnie na tej pracy rękami, skupcie się bardziej właśnie na tym gazie. A zobaczycie, pozwólcie kierownicy właśnie samej pracować, puśćcie ją. Kombinujcie w trakcie tego poślizgu tym gazem.
Przekładamy z jednej na drugą, zobaczcie. O, teraz dodałem za dużo gazu, albo nawet i przytrzymałem kierownicę. I dlatego tak się stało. Spójrzmy jeszcze raz. To samo, tylko przytrzymam kierę za długo. Walimy. Zobaczcie, już byłby spin, już byłby spin, ale w porę odpuściłem gazu odruchowo.
W tym filmiku, no, na którym się tak naprawdę wzorowałem, z którego są te porady, była też taka porada, taki tip, żeby na początku sobie ustawić 60% force feedbacku. I ja uważam, że to jest bzdura. No, force feedback, zwłaszcza w Logitechu G29, no ale tak, to jest ogólny poradnik, no tutaj uczulam właśnie Logitechowców, <laughs> że te 60% force feedbacku będzie działało raczej na naszą niekorzyść. Ja uważam, że lepiej ustawić od razu na setkę i po prostu czuć to, jak rzeczywiście to auto się zachowuje, a nie oszukiwać troszeczkę siebie. No, jeżeli byśmy ten force feedback zmniejszyli, no to po prostu nasza kierownica będzie wracać, znaczy będzie się ustawiać dużo wolniej, przez to będziemy musieli pracować więcej rękami i przez to po prostu narobimy sobie jakichś durnych nawyków i uważam, że po prostu nie warto.
Dobra, przechodzimy do ostatniego rozdziału. Ostatnim rozdziałem są biegi. Dobieramy biegi as high as possible. AHAP. Tak wysoko, jak tylko możliwe. Jeżeli mamy wbitą tróję i nam powiedzmy wstaje ten samochód po dodaniu gazu, to jest ok. Będziecie czuć, kiedy ten bieg należy zmienić w dół. Wtedy, kiedy będzie Wam brakować mocy. Ale uwaga, tutaj uczulam Was na to, że wcale to nie świadczy o tym, że jeżeli na przykład trójka nam nie wstaje na prostym, to wcale to nie znaczy, że zakrętu na tej trójce nie przejedziemy, bo inaczej jest właśnie ze zrywaniem kapcia, jak lecimy bokiem. Jest dużo łatwiej, jeżeli auto jest postawione bokiem, więc musicie to sobie wyczuć. Zainspirowałem się tutaj tym napisem, który jest tutaj właśnie na szybie. Napisane jest Mind Control. I to właśnie o to chodzi, żeby kontrolować to wszystko z głową, a nie po prostu klepać ten gaz jak popieprzony. Tu gadam, gadu gadu, ale gazu się za dużo samo dodaje.
Raczej właśnie pomagamy jej. O właśnie, o właśnie. O to chodzi. I staramy się jeździć coraz szerzej i coraz szerzej, ale u mnie tutaj to kiepsko wyszło. Czego nie powiedział CToretto u siebie w poradniku? Nie wiem, czy tego nie powiedział, to jest moje tylko przypuszczenie. Spójrzcie na ekran, na tej skrzyni biegów nie jestem w stanie driftować na trzecim biegu w tak ciasnych zakrętach jak on. Wiem, że to może wynikać z za małej prędkości. Próbowałem naprawdę ładować się na pełnej, nie patrząc na to, czy wylecę z toru. No nie zrywało tej trakcji. Więc stwierdziłem, że albo to, albo opony ma bardziej napompowane. Opony zostawiłem spoko, bo bardzo dobrze mi się na nich jeździ. Ze skrzynią, co ja tutaj zmieniam? Ustawiam tą kolejną z S15, wrzucamy do S14 skrzynię i ustawiamy tutaj sobie magiczną liczbę 3,9, jakie 39, piękne BMW <laughs> może być. No i na tym przełożeniu mi się śmiga bardzo dobrze.
Pamiętajmy o tym, że na początku driftowania, na początku tej naszej przygody warto korzystać z samochodów ze sprawdzonych organizacji. Mam nadzieję, że poradnik okaże się bardzo przydatny dla wielu osób. No i tak, jeżeli mylę się z czymś, bo nie jest to powiedziane, bo jestem dopiero początkujący, to bardzo byłbym wdzięczny, gdybyście napisali w komentarzu swoje uwagi, abyśmy mogli jednak wzajemnie się wspierać, wzajemnie sobie pomagać, bo mi właśnie na tym zależy, żebyśmy tworzyli jakąś fajną społeczność tutaj. No i cóż, to dzięki, miłego driftowania, trzymajcie się, yo!